Jurij Uszakow, doradca przywódcy Rosji, poinformował, że najważniejsze spotkanie miesiąca, a może i albo nawet oby dekady pomiędzy Donaldem Trumpem a Władimirem Putinem rozpocznie się na terenie amerykańskiej bazy wojskowej Elmendorf Richardson na Alasce o godzinie jedenastej czasu lokalnego, czyli dwudziestej pierwszej naszego czasu. Mamy trzydziestominutowe przesunięcie względem oryginalnego planu. Spotkanie prezydentów Władimira Putina i Donalda Trumpa rozpocznie się rozmową w cztery oczy w obecności tylko tłumaczy. W skład delegacji Federacji Rosyjskiej wejść mają Siergiej Ławrow, Jurij Uszakow czy Andrzej Biełosow. Negocjacje z udziałem obu stron będą prowadzone według formuły pięciu na pięciu. Uszakow dodał ponadto, że głównym tematem szczytu będzie rozwiązanie kryzysu ukraińskiego, jednak liderzy mają też poruszać kwestie globalnego bezpieczeństwa oraz współpracy gospodarczej. Przebieg spotkania i wnioski z niego płynące przedstawimy w osobnym nagraniu. Przed spotkaniem na Alasce w telekonferencji liderów europejskich z udziałem Donalda Trumpa, na której to przedstawiono prezydentowi U S A europejskie stanowisko, Polskę reprezentował nowy prezydent, czyli Karol Nawrocki. Podczas spotkania prezydent Donald Trump miał powiedzieć europejskim liderom, że Stany Zjednoczone mogą udzielić Ukrainie gwarancji bezpieczeństwa. Ale co to będzie oznaczało, jest jeszcze jedną wielką niewiadomą. Zobaczmy na to, jak rynki przygotowują się do tego spotkania i pospekulujmy na temat tego, jak może wyglądać sytuacja po piątkowym spotkaniu i na jakie aktywa może to w szczególności oddziaływać. Daj znać w komentarzu, jaka jest Twoja opinia. Partnerem odcinka jest Dom Maklerski X T B, gdzie osobiście handluję bez prowizji do stu tysięcy euro miesięcznego obrotu. Link do partnera znajdziesz w opisie. Rejestrując się, wprowadź kod referencyjny F X M A G, dzięki czemu odbierzesz dodatkowe szkolenie. A my odpalamy platformę Xstation, czyli platformę od domu maklerskiego X T B. Naszym oczom ukazuje się wykres Nasdaqa, amerykańskiej giełdy, która wygląda absolutnie stabilnie. Tendencja wygląda bardzo zdrowo i podobnie jak tydzień temu, czy generalnie my od tygodni sobie mówimy o tym, że sytuacja wygląda ok i nie ma powodu do tego, żeby się niepokoić, no chyba że jakiś czarny łabędek nam się przypląta. Czy takim czarnym łabędziem będzie i może być dzisiejsze spotkanie pomiędzy Putinem a Trumpem? Nie uważam, żeby to był temat, e, czarnego łabędzia, bo jednak po pierwsze spotkanie jest, e, mocno planowane, mamy mnóstwo scenariuszy na stole, e, mnóstwo komentarzy, a przede wszystkim to, co widzimy na giełdzie, jasno oddaje to, że bardziej rynek odbiera to jako szansę niż ewentualnie jakiś bardzo duży po-, powód do niepokoju i to nawet gdyby to spotkanie poszło fatalnie. W sensie, e, To jest moje zdanie i jak sobie tutaj tak spekulujemy, że nawet jeżeli to spotkanie pójdzie niefajnie i między Stanami a Rosją nie uda się wypracować kompromisu, ciężko by było, żeby przy, biorąc pod uwagę wszystkie napięcia, udało się to zrobić za jednym zamachem. Nie spodziewam się, żebyśmy mieli jakąś lawinę spadków. Dobrze, że to spotkanie odbywa się w piątek, dlatego że zarówno jak i w sobotę i w niedzielę rynek będzie miał czas na ochłonięcie i rzeczywiste zastanowienie się nad realnym wpływem sytuacji na rynkową rzeczywistość. I tutaj ok, wrzuciłem sobie niby technologicznego Nasdaqa, możemy sobie wrzucić indeks S and P pięćset, który ja nagrywam w miarę o poranku, jeżeli chodzi o sesję piątkową, który no, nic złego tutaj nam się nie dzieje. Z danych makroekonomicznych wiemy, jak wygląda sierpień. Sierpień jest takim miesiącem, że bezdyskusyjnie wszystkie oczy będą zwrócone na to spotkanie wieczorne, bo też istotnych danych tutaj nie mamy. Mamy zamieszanie oczywiście z szefem Biura Statystyki Rynku Pracy w Stanach Zjednoczonych, który przebąkiwał na jednym wywiadzie, że dane z rynku pracy do momentu, kiedy ich nie naprawimy, powinny być publikowane <clears throat> kwartalnie, tak jest. To są te dane, na podstawie których chociażby Jerome Powell podejmuje działania. No i to, co widzimy i to, co się zmieniło od czasu ostatniej naszej analizy, to fakt, że we wrześniu rynek praktycznie, no jeżeli nie będzie cięć stóp, to to będzie naprawdę dziwna decyzja, w szczególności po tych wszystkich rewizjach i kondycji rynku pracy. A to, co jest najistotniejsze, to że do końca tego roku rynek wycenia łącznie w Stanach Zjednoczonych cięcia na poziomie pięćdziesięciu punktów bazowych, tudzież alternatywą jest siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, co do których ja się delikatnie mocniej skłaniam, bo uważam, że zarówno odczyty inflacyjne, jak i dane z rynku pracy pokazują, że Fed już w tym momencie powinien zacząć ciąć stopy procentowe i tutaj w zasadzie nie ma, nie ma zmiłuj, tak mówiąc kolokwialnie. Jak popatrzymy sobie na to, jak się te procenty nam zmieniały, to jeszcze miesiąc temu głównym scenariuszem były cięcia w tym roku o pięćdziesiąt punktów bazowych. Teraz widzimy, że rynek już bardziej ochoczo podchodzi do ewentualnych cięć. No i widzimy oczywiście ten, tą reakcję, tę reakcję na, na giełdzie w postaci tego, jak zachowują się indeksy. To, co może nam przynieść rzeczywiście Sytuacja w Stanach Zjednoczonych, to temat rynku ropy naftowej. I wrzućmy sobie tutaj wykres ropy. Dlaczego? Dlatego, że ewentualne dogadanie się, załagodzenie sytuacji albo przekazanie do mediów po spotkaniu, że jest przestrzeń do tego, żebyśmy się bardzo fajnie i szybko dogadali i gospodarczo zaczęli rozwijać. To jest komunikat oczywiście w stronę tego, że zdejmujemy ewentualnie sankcje, surowce rosyjskie będą bardziej dostępne i trzeba będzie tak kombinować, żeby te surowce zdobyć, o czym wiedzą chociażby Indie. I to są oczywiście czynniki, które będą oddziaływały typowo na zwiększenie podaży surowca, a więc docelowo obniżki cen ropy naftowej. Jeżeli mówimy tutaj o sytuacji, sytuacji, tu mamy akurat ropę typu Brent, czyli dla nas tą ropę typowo benchmarkową, chociaż oczywiście ostatnio mieliśmy odreagowanie. Pod kątem technicznym tutaj sytuacja wygląda moim zdaniem dosyć ładnie. Jeżeli mówimy tutaj o tym kierunku prospadkowym, te okolice sześćdziesiąt siedem dolarów i dwadzieścia centów, to są fajne poziomy, które zobaczymy, czy wytrzymają, bo to też nie są zbyt odległe poziomy od aktualnych pułapów cenowych, które zobaczymy, czy wytrzymają. W sytuacji, w której dostalibyśmy informację, że się panowie nie dogadali, jest dramat i absolutnie tutaj nic fajnego się nie wydarzy, no to wtedy ewentualnie oczywiście podbitka, natomiast chyba nikt nie zakłada, albo inaczej nie spotkałem się z analizą mówiącą o tym, że po tym spotkaniu dojdzie do i może dojść do eskalacji napięć. Czegoś takiego nie słyszałem, biorąc pod uwagę, jakie wypowiedzi padały wcześniej z ust chociażby Donalda Trumpa, który mówił o Putinie, jakoby ten miał zwariować czy oszaleć. Nie chcę tutaj być niedokładny, jeżeli chodzi i, i wkładać słów w usta Donalda Trumpa, natomiast sam, sam wydźwięk w tej wypowiedzi tak właśnie brzmiał, więc ciężko mówić o tym, że tu może się coś złego wydarzyć, skoro tego typu sytuacja nam stolika do góry nogami nie wywróciła. I skoro na rynku ropy mamy odbicie, to w przypadku złota tu utrzymujemy się w tendencji bocznej, ale to też jest komunikat i jasny sygnał co do tego, że rynki finansowe nie do końca martwią się o to piątkowe spotkanie, bo nie rośnie nam zmienność, ani nam W I X nie, specjalnie, jak wrzucimy sobie W I X-a, tu mieliśmy rolowanko, dlatego mamy tą lukę cenową, ani specjalnie W I X nie jest wysoko, że mówimy tutaj o jakimś wielkim ryzyko, ani złoto nie pokazuje tendencji do tego, żeby się umacniać w stosunku do amerykańskiej waluty, więc Nie uważam, żeby tutaj to był jakiś przełom. To rzeczywiście może być przełom dla Ukrainy. To może być przełom dla ukraińskich spółek i to jest taki aspekt, który ja nie ukrywam, będę mocno obserwował, jeżeli chodzi o sesję poniedziałkową i poniedziałkowe otwarcie. Oczywiście w zależności od tego, jak będzie wyglądała sytuacja i jak to spotkanie będzie wyglądało. Natomiast obserwować będę reakcję na ukraińskich spółkach. Jak sobie wrzucimy tutaj wykresik ukraińskich spółek, ja wiem, że on nie jest idealny, bo tych spółek mamy zaledwie zaledwie kilka, ale biorąc pod uwagę tutaj tą tendencję, to nie ukrywam, że miło by było, gdybyśmy się z tego trójkącika po prostu wybili w górę na wieść o tym, że okej, Ukraina, biorąc pod uwagę stanowisko Rosji, będzie musiała się dogadać i ewentualnie oddać część ze swoich, część ze swoich ziem, terenów, bo, bo to raczej zmierza w tę stronę i zdziwiłbym się, gdyby tutaj Putin stwierdził, że a nie, spokojnie, zmieniamy swoje stanowisko i akceptujemy sytuację, że po prostu chcemy się dogadać. To moim zdaniem absolutnie nie wchodzi, nie wchodzi w grę. Mamy dyskontowanie i, i na początku to wybicie, w ogóle to wybicie tutaj na ukraińskich spółkach z tej sesji, z sesji siódmego sierpnia, to był moment, w którym rynki i ukraińskie spółki zareagowały w ogóle na wieść o tym, że do tego spotkania dojdzie. Pierwszego spotkania na żywo od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Sytuacja wygląda niezwykle, niezwykle ciekawie. I też osobiście, no bo startujemy o godzinie dwudziestej pierwszej, będę śledził to, jakie informacje będą do nas napływały, no ale na reakcję spokojnie mamy czas i sobota, i niedziela, tutaj przecież handlu mieć nie będziemy. No i to jest też dla mnie taki główny temat i dylemat do tego, jak ewentualnie poprowadzić pozycję na spółce Astarta, którą mam już od jakiegoś czasu. Zarobek jest dosyć ładny, tu mamy tą podbitkę i na pewno jeżeli chodzi o taki, taką realizację tego scenariusza, tutaj kluczowe są aspekty reagowania na wiadomości. Jeżeli informacje o potencjalnym pokoju wywołują wzrosty, to dalej pozycję trzymam. Jeżeli informacje o pokoju nie będą wywoływały wzrostów, to pozycję się pozbywam. Podobnie jeżeli sytuacja mówi o tym, że jest zaognienie konfliktu i pokój jest coraz dalej, a nie mamy mocnych spadków, to też jest to dla mnie sytuacja pozytywna, ale też nie będę chciał tkwić nie wiadomo jak długo w tej pozycji, bo od A T H oddałem już ponad dwadzieścia pięć procent, dalej jestem na ładnym plusie, ale, ale już oddałem tą sporą część i się zastanawiam, albo inaczej zaznaczyłem sobie te poziomy i okolice czterdziestu sześciu złotych, że wtedy ewentualnie będę się zastanawiał nad tym, Czy tą pozycję, tę pozycję podtrzymać, czy poszukać jakiejś alternatywy, o ile oczywiście alternatywa będzie wyglądała lepiej. Na ten moment takiej alternatywy nie mam i tak wygląda po prostu mój plan. Jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, tutaj mieliśmy realizację zysków, ale cały czas delikatnie pniemy się do góry w ujęciu tym tygodniowym, tak żeby zobaczyć, jak to wyglądało. Mamy świecę spadkową, no i troszeczkę szkoda w związku z tym, że w piątek mamy wolne. Szkoda dlatego, że tutaj Stany Zjednoczone nam się mimo wszystko ładnie dźwigają i pewnie i u nas te nastroje mogłyby ulec poprawie przed tym, przed weekendem. Popatrzmy sobie jeszcze na sytuację kryptowalut, na sytuację Bitcoina, bo on tutaj nam zrealizował taki naprawdę nieładny układ. Podwójny wierzchołeczek, który moim zdaniem może się przekształcić w większe problemy, ale jeżeli to, to momentum spadkowe nam się rzeczywiście pojawi, czysto technicznie, w ujęciu średnioterminowym, żeby mówić o podwójnym wierzchołku, musiałoby dojść do przebicia najniższego poziomu pomiędzy tymi wierzchołkami i wtedy mamy grę pod ten podwójny wierzchołek, czyli od okolic dopiero stu dwunastu tysięcy dolarów za bitcoina, więc trzymajmy kciuki, żeby do tego przełamania nie doszło i to momentum dalej, żeby ta tendencja wzrostowa się utrzymywała, bo do momentu, kiedy nie przebijemy tych poziomów, to w ujęciu średnioterminowym nie mamy specjalnie się nad czym zastanawiać i myśleć o tym, że nie wiem, że chcemy się pozbyć na przykład bitcoina. I jeszcze do klasyki wróćmy, czyli E D E K euro-dolar, który zrobił nam taki dynamiczny układ flagi, taki nawet powiedziałbym bardzo dynamiczny, bo to raczej klin rozszerzający się, no ale dostaliśmy sygnały do tego, że tutaj dalej powinniśmy kontynuować sytuację, w której euro nam się umacnia względem dolara, albo po prostu dolar oddaje swoją siłę. Potrzebujemy do tego danych fundamentalnych, dlatego ten nie tyle sierpień, co wrzesień. Pamiętajmy, w sierpniu nie mamy, nie mamy spotkań decyzyjnych najważniejszych banków centralnych, więc zdecydowanie bardziej powinniśmy sobie tutaj zerkać na sytuację troszeczkę bardziej tych danych nieoczekiwanych, tak jak spotkania Władimira Putina czy z Donaldem Trumpem, czy chociażby wyniki finansowe napływające ze Stanów Zjednoczonych, chociaż w Stanach Zjednoczonych się dzieje, bo sama umowa Nvidii, A M D z amerykańskim rządem to jest coś bez, bezprecedensowego, że spółka zgodziła się, spółki zgodziły się oddać po te piętnaście procent przychodów ze sprzedaży niektórych chipów, tylko po to, żeby mogły te chipy sprzedawać i to się robi naprawdę bardzo ciekawie, bo jeżeli tak będziemy podchodzić do poszczególnych spółek, no to my się to tak pod kątem takim podatkowym i układania procesów, czy analizowania też biznesów, to zrobi się solidny Saigon i, i pomieszanie z poplątaniem. Przynajmniej tak uważam, że w tą stronę administracja Trumpa swymi działaniami zmierza. I co ciekawe, ten deal, oddanie tych procent było przyjęte przez rynek zdecydowanie lepiej, jeżeli chodzi o Nvidię, aniżeli temat samego wprowadzenia wyższych ceł, czy wcześniej oczywiście blokowania możliwości sprzedaży. No, lepiej sprzedać i oddać komuś piętnaście procent niż nie sprzedać nic. No i w rezultacie czego w przypadku Nvidii mamy bardzo ładne wzrosty. W niedzielę na kanale pojawi się fajne nagranie na temat analizy firm zajmujących się sprzedażą, produkcją dysków twardych, no bo my te dane musimy gdzieś przechowywać. My cały czas mówimy A I, sztuczna inteligencja, artificial intelligence, wszyscy w to lecimy, no ale te zasoby i te dane trzeba gdzieś przechowywać, stąd też analiza tych dysków twardych. Tam mamy potężne wzrosty, ale to nie oznacza, że już nic lepszego nam się nie wydarzy i po tych wzrostach nie będziemy Nie będziemy rosnąć też w czwartym kwartale. Na kanale też wleci analiza, analiza platform streamingowych, bo tam też i Netflix, i Disney pochwaliły się wynikami i to zrobimy sobie w osobnych odcinkach, żeby nie mieszać z tą taką naszą analizą co tygodniową i regularną. Zobaczymy. Zobaczymy i czekamy na poniedziałkowe otwarcie. Zostaw łapkę w górę, jeżeli było ok. Trzymam kciuki za Twój handel. No i na pewno samo pozycjonowanie się wieczorem pod to, że spotkanie pójdzie tak czy śmak, no to to jest jak rzucenie losu na loterii, a chyba nie chcemy, żeby nasz handel właśnie w taki sposób wyglądał i chyba lepiej sobie po prostu odpocząć, bo mamy w końcu długi weekend, więc udanego odpoczynku.